29 marca 1990 roku w przekazie otrzymanym w czasie Wielkiego Postu Maryja mówi swej słuchaczce z Paravati: Jestem Matką Niebieską. Ty cierpisz, córko moja. To cierpienie ofiaruj za młodzież, która jest tak bardzo zdeprawowana. Dzieci moje, stoicie na krawędzi przepaści i nie zdajecie sobie z tego sprawy. Kupujecie śmierć dzień po dniu, a Jezus smuci się za was, bo nie jest to wasza wina. Jesteście słabi lub dajecie się zwieść tym, którzy chcą się łatwo dorobić. O dzieci, nie rozumiecie tego? Roztkliwiacie mnie. Zawróćcie póki czas. Jeśli ja, Matka Niebieska, cierpię, wyobraźcie sobie, jak bardzo cierpi Jezus, gdy widzi was, dzieci, które idą na zgubę. Młodzi ludzie są odbiorcami wielu innych wiadomości rozpowszechnianych przez mistyczkę, począwszy od lat 80. również wiadomości od Jezusa. Oto jedna z nich z 26 marca 1991 roku. Budujcie nowy świat miłością, miłosierdziem, cnotą i mądrością. Mądrość dam wam, ja. Całą resztę musicie wy uczynić, ponieważ zostawiam wam wolną wolę. Dlatego poznawajcie świat Kościoła, świat literatury, świat nauki, świat kultury, świat polityki. Uczcie się, gdzie chcecie, bylebyście robili wszystko na chwałę Boga. A ja będę waszym pocieszycielem. Mądrość i piękno są darami Boga, jednak musicie umieć ich używać, inaczej na co się wam przydadzą, jeśli utracicie Jego królestwo. Rzeczy piękne powstają tylko wtedy, gdy oparte są na miłości i na wierze. Z okazji pielgrzymki do Asyżu zorganizowanej przez parafię Paravati we wrześniu 1992 roku, w której uczestniczyło 50 młodych ludzi, Natuzza chciała, by na początku podróży wręczono im jej słowa. Nie myślcie, że jestem nadąsaną zrzędą, jak mówię wam. Módlcie się zawsze. Nie. Najpierw się modlimy, a potem żartujemy, śpiewamy i opowiadamy dowcipy. Ja też chcę się śmiać z wami. Dzieci, kocham was jak własne dzieci, a Pan kocha was bardziej jeszcze niż ja. Starajcie się kochać zawsze waszego bliźniego, być posłuszni rodzicom. Kochani, również my, rodzice, możemy się mylić, ale popełniamy błędy z miłości, z uczucia do was, bo chcemy dla was dobrze. Przyjmijcie te moje rady. Chciałabym wam powiedzieć tyle rzeczy, ale nie potrafię, bo jestem mamą niewykształconą. Przyjmijcie mnie jednak taką, jaką jestem. Wybaczcie mi, że pozwalam sobie mówić wam te rzeczy.
Nie mówię ich wywyższając się, że mogę je powiedzieć, ale mówię, bo kocham was i chcę waszego dobra. Wasza mama Natuzza. Całuję was.